Czcigodny księże arcybiskupie, swoją postawą przypominasz starca Symeona. I tak jak on z utęsknieniem wyczekiwał obiecanego Zbawiciela i Boga w osobie Dzieciątka Jezus, tak ty wyglądasz i wyczekujesz nowego ludu Bożego, szeroko pojętego, ze wschodu i z zachodu, południa i północy, który czytając święte księgi Starego i Nowego Testamentu, wcześniej czy później, pozna się na Chrystusie, Słowie wcielonym. I jak niegdyś mędrcy ze wschodu, podążając za gwiazdą betlejemską, tak ten lud Boży pójdzie z wiarą za tym Słowem do namiotu Kościoła, żeby zobaczyć obiecanego im Chrystusa. I zanim dotrą, życzymy Ci, żebyśmy zdążyli powiększyć i przyozdobić ten namiot, żeby jak przyjdą, nie okazało się, że jest za mały w przestrzeni serca tych, którzy dzisiaj o nim stanowią. Tego Ci życzymy, i abyśmy razem doczekali, jak Symeon, tej radosnej chwili. I jeszcze jednego, żebyś znalazł dla siebie odrobinę czasu i w tym okresie świątecznym odnalazł się w swoim kościele domowym, obok ojca, świętej pamięci mamy i tych, którzy cię duchowo rodzili.